Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy tuż po zakończeniu konferencji Zamach na media. Ze mną są uczestnicy panelu, który kończył tę konferencję. Pan profesor Tadeusz Kowalski, Uniwersytet Warszawski, i pan redaktor Seweryn Blumsztajn, prezes Towarzystwa Dziennikarskiego. W takiej roli był tutaj, co zresztą podkreślał i słusznie. Proszę Państwa, jeżeli chcecie wiedzieć, o czym była ta konferencja, to ja może poproszę taki spot, który ją charakteryzował i otwierał. Można?
Po latach błędów i wypaczeń Narodowe Radio i Telewizja nadają wreszcie jedyny słuszny sygnał niosący jedyną słuszną prawdę. Partyjni towarzysze wiedzą najlepiej, kto skutecznie wyczyści telewizję z wrogiego pseudodziennikarskiego elementu. Jak to się mówi, na zbity pysk wylecieli oni, którym nie w smak była nasza bezdyskusyjnie dobra zmiana. Cała Polska z was się śmieje, mówił nasz wódz do wierzycieli z kodu, który już na szczęście goni w przysłowiową piętkę. Ale ma też władza problemy, na przykład z radiową trójką. Szefowa odeszła, by nie stać na barykadzie. Widać nie rozumie misji mediów publicznych. Lecz nas nikt nie zatrzyma w budowie naszych mediów głoszących naszą prawdziwą prawdę o nieuchronnej dobrej zmianie.
Proszę Państwa, to oczywiście skrót. Jak powiedziałam na otwarciu tej konferencji, chętnie telewizji publicznej za darmo udostępnimy. Mogą codziennie program zaczynać od tego spotu. To jest prawda, tu nie ma przerysowania, tak jest. I rzecz nie tylko w tym nawet, że zmienili się ludzie, że zmienił się prezes. O tym chcieliśmy rozmawiać na naszej konferencji, bo to ten zamach, to ograniczenie wolności słowa, te czystki, ja używam tego słowa, bo kiedyś byłam także przedmiotem czystek dziennikarskich, te czystki dziennikarskie, to podporządkowywanie jedynej słusznej linii ma swoje konsekwencje dla społeczeństwa tragiczne. To jest łamanie podstawowych praw i wolności. Mówiliśmy na tej konferencji o postanowieniach Rady Europy. To wszystko, co się tu teraz dzieje, w tej małej ustawie medialnej, nie znamy jeszcze wielkiej, jest łamaniem postanowień i dyrektyw Rady Europy. Z tego oczywiście będziemy starali się wyciągnąć wnioski praktyczne.
Nie wiemy, jaka będzie jeszcze ustawa, ale wiemy, że ta idea formułowana w wielu wystąpieniach i prezentacjach i wywiadach, że to mają być media narodowe, de facto sprowadza się do tego, że one mają być narodowe, ale tylko chyba tego jednego kawałka narodu, bo temu drugiemu do tych mediów nic. Mówiliśmy o niebezpieczeństwie propagandy, która może się z czasem przekształcić w wszechogarniający proces zniewalania społeczeństwa. A także mówiliśmy o tym, co można zrobić, co chcemy robić i w jaki sposób. Jeśli Państwo pozwolicie, bo w międzyczasie padły też na tej konferencji zdania, że no, deklaracje polityków są tak częściowo może wiarygodne, to ja poproszę moich tutaj mm, współuczestników o to, aby scharakteryzowali może te główne punkty zadań, jakie są, jakie są przed nami i jako społeczeństwem.
Na tej konferencji, jeśli chodzi o stan mediów publicznych, panowała zgoda i podawano różne przykłady. Ja nazwałem tych dziennikarzy, którzy teraz jakby robią wiadomości głównie, bo ja oglądam, uczniami Urbana. Natomiast nie panowała, nie było zgody na temat, że tak powiem, zaszłości. Był spór o to, co Platforma mogła zrobić, a czego nie zrobiła. I to jest pierwsza sprawa. I właściwie taki postulat, który z tego wszystkiego wyszedł, to jest postulat taki, że poza tym, że razem z organizacjami pozarządowymi trzeba przygotowywać projekt nowych mediów publicznych, to drugim postulatem był taki, akurat to jest mój postulat, więc go powtórzę, wezwałem Platformę, żeby razem z innymi partiami opozycyjnymi powołały zespół obrony wolności mediów, który by po pierwsze monitorował i czystki polityczne w tych mediach, i skalę kłamstwa w tych mediach, jakby stronniczość tych mediów, informował o tym i w tej sprawie, w tej sprawie zadeklarowaliśmy my jako Towarzystwo Dziennikarskie, to jest niewielkie stowarzyszenie, gotowość do współpracy. I tyle chciałem powiedzieć.
Dziękuję, pan profesor.
Ponieważ wiele zostało już powiedziane, ja chciałem tylko powiedzieć, że diagnoza jest jednoznaczna. Wolność słowa w Polsce jest zagrożona, a niezmiernie ważnym elementem tego zagrożenia w odniesieniu do mediów publicznych jest autocenzura.
której podlegają ludzie pracujący w mediach publicznych, którzy poddawani są presji. Około stu osób według wstępnych obliczeń przestało, czy zakończyło pracę w mediach publicznych. Być może nastąpią dalsze kroki w tym zakresie i to uruchamia taki pewien mechanizm, który jest niezwykle trudny dla ludzi pracujących w mediach publicznych. Jak zachować twarz, jak zachować własne poglądy, opinie i niezależność dziennikarską w sytuacji, kiedy podstawy bytu bardzo często są najzwyczajniej w świecie zagrożone. Ten proces odbywa się w sposób stopniowy, co tym bardziej jakby utrzymuje taki stan pewnego rodzaju napięcia i wzmożonej gotowości do ubiegania oczekiwań władzy. To jest stan bardzo niedobry dla polskiej demokracji, to jest stan bardzo niedobry dla wolności słowa w Polsce.
Proszę Państwa, monitorując to, co się dzieje w mediach, rzeczywiście chyba nie będziemy monitorować tylko to, co się dzieje w mediach publicznych, bo naciski na media prywatne zaczynają być widoczne. Na razie być może to tylko takie plotki korytarzowe, ale jak sądzę, także będzie można się temu przyjrzeć. To już wtedy byłoby totalne odcięcie społeczeństwa od prawa do informacji. Jeżeli także byłyby naciski nie tylko tam, gdzie się ma władzę, którą się sobie wzięło, ale tam, gdzie de facto tej władzy nie powinno być. Zyskaliśmy także podczas tej konferencji bardzo silnego partnera, stąd ta deklaracja, że rzeczywiście tutaj trzeba by połączyć siły i środki. Tym partnerem jest, są sygnatariusze wczoraj zawiązanego czy podpisanego paktu dla mediów publicznych. Przedstawiciele tych sygnatariuszy byli, tę deklarację tego paktu otrzymaliśmy. Będziemy rozmawiali, bo choć rzeczywiście mogłoby się wydawać, że się w pewnych kwestiach różnimy, nie różnimy się w jednym. Znaczy naprawdę hasło ciemny lud to kupi powinno odejść do lamusa, bo ani nie ma ciemnego ludu, ani już nie kupi.